W miniony weekend sandomierscy policjanci zajmujący się na co dzień zwalczaniem przestępczości gospodarczej uzyskali informację, że w jednym ze sklepów na terenie gminy Dwikozy dochodzi do nielegalnej sprzedaży wyrobów tytoniowych. Podjęte przez policjantów działania, w tym przeszukania, które dokonane zostały zarówno we wspomnianym sklepie, jak i na terenie Sandomierza, doprowadziły do ujawnienia i zabezpieczenia ponad 320 paczek papierosów bez polskich znaków akcyzy. Według wstępnych wyliczeń ten nielegalny proceder mógł doprowadzić do uszczuplenia majątku Skarbu Państwa z tytułu nieopłaconego podatku akcyzowego na kwotę ponad 6 tysięcy złotych, a za tego typu nielegalną działalność grozi wysoka grzywna.
W miniony piątek funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego Opatowskiej Komendy zabezpieczyli procesowo samochód marki Citroen, który to w myśl rozporządzenia ministra infrastruktury i rozwoju z 13 lipca 2015 roku nie został przystosowany do ruchu prawostronnego. Pojazd ten przechodził okresowe badania techniczne z wynikiem pozytywnym, pomimo tego, że nie powinien być dopuszczony w ogóle do ruchu. Został również zarejestrowany na podstawie okazanych przez właściciela dokumentów. Obecnie toczy się postępowanie w tej sprawie w kierunku przekroczenia uprawnień i niedopełnienia obowiązków.
8 kwietnia o godzinie 13:22 otrzymaliśmy zgłoszenie o dachowaniu samochodu osobowego w miejscowości Wólka Chrapanowska. Na miejsce zostały zadysponowane dwa zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej z Opatowa oraz jeden zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej. Po dojściu na miejsce zdarzenia okazało się, że samochodem podróżowały cztery osoby, które samodzielnie opuściły ten pojazd przed przybyciem zastępów. Nasze działania na miejscu polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz udzieleniu kwalifikowanej pierwszej pomocy uczestnikom zdarzenia.
W sobotę do niebezpiecznego zdarzenia doszło na przejeździe kolejowym w Drygulcu. Tam kierujący ciężarową Scanią nie dostosował prędkości do panujących na drodze warunków i w wyniku nagłego hamowania uderzył w słup sygnalizacji świetlnej. Wykroczenie popełnione przez 66-letniego ostrowczanina rozpatrzy teraz sąd. W niedzielę wieczorem na terenie gminy Sadowie patrol dzielnicowych zatrzymał mężczyznę, który poszukiwany był do odbycia kary pozbawienia wolności. 36-latek na swoim koncie ma przestępstwo związane z uchylaniem się od obowiązku alimentacyjnego. Mieszkaniec gminy Sadowie w zakładzie karnym spędzi 9 miesięcy.
W poniedziałek 11 kwietnia o godzinie 11:20 otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze samochodu osobowego w miejscowości Szczucice.
Po dojeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że doszło do pożaru w komorze silnika. Do pożaru, który został już ugaszony przed przybyciem pierwszej jednostki. Natomiast sprawa była o tyle interesująca, że przyczyną tego pożaru było prawdopodobnie zaciągnięcie przez filtr powietrza samochodu elementów, które unosiły się nad palącym się ogniskiem. Na miejsce został zadysponowany jeden zastęp z Państwowej Straży Pożarnej oraz dwa zastępy z Ochotniczej Straży Pożarnej.
W poniedziałek opatowscy policjanci otrzymali informację, że w jednej z miejscowości gminy Ożarów doszło do kradzieży pilarki spalinowej o wartości 3000 zł. Na miejscu policjanci ustalili i zatrzymali sprawcę tej kradzieży. Okazał się nim 23-letni mieszkaniec tej samej miejscowości. Utracone mienie wróciło do prawowitego właściciela, a sprawca kradzieży stanie przed sądem.
W minionym tygodniu nasi policjanci zatrzymali łącznie 6 osób poszukiwanych do odbycia zasądzonej im kary pozbawienia wolności. 12 kwietnia doszło do zatrzymania 4 osób poszukiwanych, a niechlubną rekordzistką tego dnia była 31-letnia kobieta, która miała do odbycia łączną karę pozbawienia wolności w wymiarze 1450 dni, na którą złożyło się łącznie 21 podstaw prawnych wystawionych przez sądy rejonowe i prokuratury z całego kraju. Na dodatek osobą poszukiwaną okazał się także jej 27-letni partner, który miał do odbycia karę pozbawienia wolności w wymiarze 257 dni. Ponadto w trakcie czynności w mieszkaniu zajmowanym przez wspomniane osoby policjanci zabezpieczyli 21 kart bankomatowych, telefony komórkowe i karty SIM, które posłużyły wspomnianej parze do popełnienia różnego rodzaju przestępstw i wyłudzeń. Jeszcze tego samego dnia zarówno kobieta, jak i mężczyzna usłyszeli zarzuty z artykułu 286 Kodeksu Karnego, to jest oszustwo, a dodatkowo grozi im kara do 8 lat pozbawienia wolności. Policjanci z Wydziału Kryminalnego naszej jednostki w miniony wtorek na terenie gminy Wilczyce prowadzili działania, które doprowadziły do ujawnienia i zabezpieczenia 43 gramów suszu marihuany. W sprawie zatrzymano 22-letniego mieszkańca naszego powiatu, w przeszłości notowanego za przestępstwa narkotykowe. Mężczyzna usłyszał zarzuty posiadania i udzielania narkotyków, za co grozi mu kara pozbawienia wolności do lat 3.
Poza tym mijający tydzień upłynął pod znakiem niegroźnych kolizji drogowych. Wiele osób najbliższe święta będzie chciało spędzić wspólnie z rodziną, często kilkadziesiąt czy nawet kilkaset kilometrów od swojego miejsca zamieszkania.
Bezsprzecznie wiąże się to z długimi podróżami. Nad bezpieczeństwem podróżnych będzie czuwało więcej patroli ruchu drogowego, jednak w przeważającej mierze to od samych użytkowników dróg zależeć będzie, czy dotarcie do określonego celu okaże się bezpieczne. Większej liczby policjantów spodziewać się można szczególnie na drogach o wzmożonym ruchu. Funkcjonariusze studzić będą zapały nieodpowiedzialnych kierujących przy użyciu m.in. nowoczesnych mierników prędkości czy radiowozów z wideorejestratorami. W ramach prowadzonych działań dla zapewnienia bezpieczeństwa w podróży policjanci będą nie tylko mierzyć prędkość pojazdów, ale także sprawdzać stan trzeźwości kierujących. Dlatego już teraz przestrzegamy przed wsiadaniem za kierownicę po alkoholu. W mijającym tygodniu odnotowaliśmy również zwiększoną ilość zgłoszeń dotyczących odnalezionych telefonów komórkowych i dokumentów, które dzięki uczciwym znalazcom wróciły do swoich właścicieli. Przypominamy przy tym, że przedświąteczny pośpiech to gratka dla kieszonkowców, którzy bacznie obserwują roztargnienie podczas zakupów czy pozostawiony na chwilę niezamknięty samochód. Wyciągnięcie portfela z torebki czy tylnej kieszeni, czy już nawet zrobionych zakupów z bagażnika auta przyjdzie takim złodziejom z łatwością. Nie stwarzajmy im sprzyjających sytuacji. A na te święta życzymy wszystkim spokoju, zwykłej ludzkiej życzliwości i oczywiście szerokiej drogi.
Co prawda dziś pogoda nie sprzyja takim pracom, ale ostatnie dni pokazały, że piękna wiosenna pogoda oraz chęci nasze powodują, że coraz, coraz częściej zabieramy się do porządkowania przydomowych ogródków, co wiąże się dosyć często również z paleniem ognisk. Zwracamy szczególną uwagę na bezpieczeństwo podczas prowadzenia tego typu prac, zarówno bezpieczeństwo pożarowe, jak i własne. Pierwsze zdarzenia, jak ten pożar samochodu, już były na terenie naszego powiatu, dlatego zachęcamy i apelujemy o ostrożność. Z okazji nadchodzących świąt wielkanocnych w imieniu własnym i wszystkich strażaków powiatu opatowskiego życzę Państwu zdrowych, spokojnych i wesołych świąt wielkanocnych w 2022 roku.